Hej, cześć, siemanko, witajcie z tej strony Bloodimis i witam was w dzisiejszym odcinku jako drugi już odcinek naszego mini maratonu z e, pojazdów u Bennego. E, tuningujemy sobie dzisiaj motocykl e, Pegassi V C R tysiąc, który zamierzam na taki ala wojskowy motocykl, jak właśnie był na stronie e, Bennego.
Lay it on me. What am I doing?
Jak tam go kupowałem, to właśnie widziałem yy,
All fixed up.
Widziałem je... Mam to na końcu języka. No właśnie widziałem go w takim mm, malowaniu yy, wojskowym bardzo, więc też bym chciał zrobić. Z racji, że mamy właśnie zniżkę siedemdziesiąt procent na wszystkie niestandardowe ulepszenia u Bennego. Dlatego właśnie robię ten maraton. To kosztuje teraz tylko pięćdziesiąt osiem tysięcy, to jest naprawdę mało. No i tutaj głównie widzę, że się kierownica zmieniła. Więc tak, yy, na początku opcje wizualne, potem dużo tutaj tego. Potem oczywiście osiągi. Siedzenia, zaczynajmy. Fabryczne siedzenie, takie małe, jeszcze mniejsze. Ja bym wolał takie większe, chociaż w sumie ten vintage pasuje.
It's all good.
Zbiorniki palowa, palowa, <laughs> paliwa. A tutaj to jest. Bym chciał taki, o, ten wyścigowy wygląda nie najgorzej. O, pięknie wojskowy.
How's that look?
Owiewki. To są owiewki. Hmm. To w ogóle jakie dziwne. Yy... Wojskowy reflektor. To będzie mega wojskowe. Yy... Mega wojskowy motocykl. Czy chcę ramy w kolorze drugim? Nie chcę ramy w kolorze drugim. Przy... O, błotnik. Czy jest coś takiego? Jest wojskowy błotnik, pięknie. Może to będzie trochę nudne, jak będzie tyle opcji, ale... Uuu. Jeszcze juki to są. Też też takie skórzane, fajne. Nie, te skórzane są brzydkie. Taki wyposażony wojskowy to jest chyba lepszy. I wahacz. Co to jest wahacz? To jest wahacz. Okej. Yy, chromowany dom. No i to wszystko z nadwozia. Wydechy. Tutaj mamy wydechy. Yy, jeden wydech taki standardowy, dwa wydechy trochę dłuższe i dwa. Sportowy na pewno nie, typu shotgun w sumie ciekawie wygląda. Tylko taki wydech tuż pod sto. Uuu. Czy to by pasowało? Takie pogięte. A, chyba dam po prostu dwa wydechy, wiecie?
Mm. Zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. A, to mało tych opcji. Oznaczenie. Yy, zielony pas, niebieski. Gdzie jest po prostu wojskowe? Zielone zwoje, szare zwoje. Start wojskowy czy wojskowy? Mm. Wojskowe zwykłe wygląda lepiej moim zdaniem. O niebo. Yy, lakierowanie to kolor podstawowy, to wezmę może klasyczny. Yy. Hmm. Hmm. Ja musiał tak jak był na stronie, czyli... Nie wiem, jak mam opisać ten kolor. A, tutaj jest zablokowane. Czyli to na pewno jest klasyczny. Może metalowy na pewno, nie? Metaliczny. Hmm. Ciemna zieleń? Chyba nie. O, oliwkowa zieleń. Pięknie. Yy, tylko jeszcze perłę będę musiał zmienić. Metaliczna oliwkowa zieleń. Oliwkowa zieleń. Cyk. No i pięknie. Tylko tą perłę będę musiał zmienić. Żeby nie była różowa. Nie wiem, może czarna perła? Nie. Chyba dam ją w tym samym kolorze, co na pewno i taki pomarańczowy. Też dam oliwkową zieleń, to nie będzie wyglądało źle. To jest raczej bezpieczna opcja. Kolor wykończenia. Co jest wykończeniem? Siodełko, tak? To siodełko bym chciał czarne. Yy, grafity czy czerń? Czerń. Czerń wygląda lepiej. Sprzedać mogę za sto czterdzieści osiem tysięcy, nape- naprawdę się nie opłaca. I koła. Czy warto zmieniać koła? Przednie koło. A, dobra. Ym... Zobaczę, jakie są opcje, ale chyba, chyba nie zmienię. No powiem tak, że nie warto. Yy, kolor kół, niestandardowy kolor kół. A, musi być niestandardowe. Projekty opon. Nie mogę, ulepszenia. No to jest wojskowy, więc dam te kuloodporne opony. I dam spod opon czarny. No i teraz dam osiągi pancerz. Ach, mój internet jest piękny. Hamulce.
Silnicze. A, to jeszcze blok silnika. Uuu. A to bym przegapił taką fajną opcję. W pełni lakierowany silnik V dwa. I filtry. Gdzie jest ten filtr? A tutaj, o, pokazuję kursorem. Malowany, chromowany, fabryczny. Wezmę cylindryczny. Nie chromowany, tylko cylindryczny. Yy, silniczek. Klaksony. Policyjny.
If I gotta install another port, do it.
Jakie to są jeszcze? Nie. Yy, światła. Reflektorki ksen. Już w sumie nie, ksenonowy to nie pasuje. Yy, oznaczenie już dałem. Yy, tablicę. A tylko rejestracja tu jest. Rejestracji nawet nie ma. Nie, tu jest taka malutka. A to nieważne i tak. Yy, skrzynia biegów. Rajdowa. Tuning turbo.
You in a hurry or something?
No i to wszystko. Wyjeżdżamy. Tuning krótki, taki, taki szybciutki. Mm. No ale hajsu nie miałem zbyt dużo. O, jeszcze nawet achievement dostałem. Ale całkiem przyjemny ten motorek. Nie jest może najszybszy. Zobaczmy, jak koło podnosi. No nie podnosi. Ale, ale mi się podoba. Powiem tyle. Ziu. Można kopać. Jeszcze w strój się przebiorę idealny. Yy, ten o. Piękny, taki wojskowy. Nie pasuje, ale... Co mi tam? Nie no. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subika na kanale, jeżeli chcecie oglądać więcej filmów. Jeżeli chcecie mnie śledzić. No ale cóż. Yy... Cześć!